Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kuba i...
Kuba i Mikołaj.
Owszem, i jesteśmy znowu na Snifferlandzie. No. Te drzwi są wygenerowane z Creative'a, gdybyście nie wiedzieli. Potrzebowałem ich, żeby villagerowie tu nie wchodzili. Pora rozmnożyć krowy.
Pewne tak jak wszystko. Musimy sobie wziąć skądś ziemię i ten. One nie chcą się rozmnażać w ogóle, wiesz?
Krowy?
No.
Czemu?
Nie wiem. Czekaj, ja dobrze mówię? Się pszenicą je rozmnaża, czy czymś innym? Bo nie wiem już.
Pszenicą. Pszenicą.
To spróbuj ty. Nie.
No,
Oddaj kilo. Oddaj kilo. Dzięki.
Dałem ci nawet mój nowszy.
A, dzięki. Miły jesteś.
Proszę.
To ja...
Są dwie małe, są dwie małe.
To czemu mi... Nieważne. Robię patyki.
Teraz nie.
Kurczęta, nam brakuje tylko pióra. Żebyśmy mogli coś poszukać. Czekaj, patyki zrobię. I zrobię dwie kamienne łopaty i pójdę pozbierać dużo ziemi. Ale idź mi stąd. Jeszcze jedno? Serduszko, Kuba? Masz. I masz. Idź, wynocha stąd. Dobra, to ja idę se pozbierać ziemi. Idź mi stąd.
Okej.
A ziemi, a piasku mam, a piasek też nam potrzebny jest? Do czegoś?
Jeśli będziemy robić domek, to tak.
I ile mam tej ziemi zebrać?
Ej. Piasku?
Ziemi.
Ziemi?
No, bo zbieram ziemi.
A, nie wiem. Oj, dobra, żałuję. Czekaj chwilę.
Dobra. Ile tej ziemi mam jeszcze raz się spytam w ten.
Nie wiem. Ja nie potrzebuję w ogóle ziemi.
Do tego robię, na farmę.
A! Parę staków.
Halo.
Halo? Parę staków około, myślę.
Ja już mam prawie stak jeden.
O, to dobrze. A. Nie! Idę po zemstę. Dobrze, że byłam tuż obok.
True, więc.
Ja wiem, że tam jest jaskinia. Chcę się do niej dokopać. Tu będzie zejście głębiej.
Trzy, prawie cztery staki
O,
będę miał.
to fajnie.
A ty jesteś tym. Idź szukaj diamentów albo nawet żelaza, bo my nawet żelaza za dużo nie mamy.
A mamy w ogóle?
Ze Zbyszka mam dwa. Miałem pięć, ale zrobiłem wiaderko, żebyśmy mogli zrobić farmę.
O, dobra. Dobra. Zrób z tej farmy też nieskończone źródełko. Kilof się rozwalił.
Była mi się łopata, ale zrobię tak, żebym miał. No, wiesz co, mam cztery staki jeden. Wracam do domku.
Dobra. Daj mi tą ziemię, okej?
A ty będziesz robił?
Aha.
Tylko że ja mam pomysł, może tutaj gdzieś w tej kopalni.
Mhm. O, to jest dobry pomysł bardzo. Cześć, tata! Tylko ja pójdę po drewno.
Idź po drewno i idź przepal trochę tego kamienia, żebyśmy mieli na... Przecież nie, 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 nie trzeba kamienia, wystarczy dirt.
Wiem, ja już mam swój kocyk. Ej, ale super, Lego. Nie no, fajne sobie wybrał. Ale ja mam kocyk z Harry'ego Pottera, czyli lepiej.
Gdzie jesteś po to drewno? Przecież drewno było w skrzynkach.
Serio?
No. Tam było z pół staka jeszcze, a ja mam raz, dwa, trzy, cztery staki dębowych desek.
Aha. Mikołaj, patrz! Jestem hardcorem! Jestem hardcore... Mikołaj, patrz! Zeskoczyłem z tamtej dziury tam. Tam. Tej małej, co krowa jest. Też cię kocham, Wojtuś. Moja szyja. Zbyszki, pilnujcie.
Ej, ile ten odcinek ma już minut?
9. Trochę żenujący wynik jak na youtuberów. No trochę żenująco bym powiedział. Dalej mogole.
Ej.
Czapeczkę w Warszawie. Popatrz.
Wiesz co? Ja idę zjeść, a ty coś porób, okej?
Okej.
Pobuduj coś, porób coś. Możesz też wykopać ten tutaj miejsce na farmę.
Odłóż do mojej skrzynki tego dirta, okej?
Dobra, odłożę ci go. Odłożę ci ze dwa staki.
Okej.
A nie, to jest tu. To włożyłem do skrzynki Mikołaj.
Okej.
To ty coś porób i nie zanudź widzów, dobra? A ja idę się zjeść.
Aha. Słuchajcie widzowie, robimy bardzo ciekawą rzecz. Odznaczamy nasze. Żeby Mikołaj przez przypadek nie zniszczył, wiadomo. Każdemu, i to pamiętajcie, każdemu bez wyjątku może się zdarzyć. Wam, mi, nawet wielkim youtuberom, takim jak Dream i inni. Każdemu może się zdarzyć.
Każdemu może się
Eee! Wara od moich słuchawek.
Już, teraz widać, że to jest moje. Na szczęście go walnę. Że ja nie chciałem. Mikołaj, ja przepraszam. Nie chciałem. Trudno. Nie! Zdarza się. Dekoruję sobie skrzynkę, dekoruję, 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 dekoruję. Do you rap?
Stało to?
Przez przypadek cię zabiłem. Nie chciałem. To było naprawdę przez przypadek. Proszę bardzo o przebaczenie. Tylko jeszcze... Aha, już nie mam.
Całe. Na tym, bo na parę minut. Co to się... Dobra, dobra. Zbudowałeś?
Jeszcze nie. O, są skrzynki Kuby. Moje dziedzictwo. Tak, to będzie w moim testamencie.
Dziedzictwo Hogwartu?
Czy tam czyść. He?
Dziedzictwo Hogwartu?
Nie. Skrzynki Jakub Wro 12. Nie, inaczej to było. Kuba. Skrzynki Kuby, tak. To pozostawię po sobie dla dzieci, a one dla wnuków. No genialne, panowie, genialne.
Czyli dziedzictwo Hogwartu.
Ech, czy w ogóle tu jest kopalnia? Oczywiście. Aj! Magia atakuje. Wybaczcie, widzowie, że użyłem Creative'a. Znaczy tego Spectatora. Ale wiedzcie, że itemy, które zabrałem, to były tylko te żelazne drzwi, z których przypominam, że nie da się zrobić zwykłego żelaza. I że nie mam zamiaru ich zastępować. Więc spokojne wasze głowy. Jest. Jest kopalnia, Mikołaj.
Coś dobrego, ja dokończę farmę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A, nie zabrałem ze sobą pochodni. Aj! Nie chcę powietrza. Odłożyłem pochodnie do skrzynki. Five Nights at Freddy's. You remember me? No i jeszcze rozwalił wszystko w cholerę. No, bo to wszystko jest tanie. Wręcz darmowe.
A prochu to nie potrzeba.
Ten budżet jest na ten film taki mały, że i tak nas nawet nie stać na naprawę teraz tych drzwi.
Mojego tatę stać, nie jest biedakiem. On nie jest pur. To ja jestem tylko pur.
Dobra.
Tak, ludzie. Jestem biednym człowiekiem. Nie mam pieniędzy. Ale dostaję kieszonkowo. Znaczy dostaję od przedwczoraj. Nie. Wczoraj. Od wczoraj dostaję kieszonkowe. Nie wincie mnie, że jestem biedny. Ale mój tata już nie jest. Znaczy wiem, że to tak jakby wyklucza mnie też z bycia biednym, ale...
Fajnie. Te, po co my takie duże pole robiliśmy, skoro my nawet tylu nasionek nie mamy, co?
Oj! Zbierzemy je. Chodź mi pomóc. Wiem, gdzie jest żelazo. Tu. Ej, mieczyk!
Ze serwerem i teraz jeszcze raz połączyć.
O nie, o nie, o nie, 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 nie. Uff, uff, uff. Dobra, tu jest dużo żelaza. O, tu też. Mikołaj, będziemy mieć dużo żelaza. W ogóle napiszcie widzowie w komentarzach, jak zrobić tak, żeby było tutaj jasno. Bez pochodni, po prostu najlepiej w ustawieniach. Nie serwera, po prostu w ustawieniach postaci. Oj!
W sumie wiem, dlaczego.
Oj.
Słuchaj, na pole musi być całe oświetlone, no tak. Rośliny nie będą świecić, nie będą rosnąć bez światła.
Tu będzie żelazo na pewno. Pewniaczek wręcz. Pewniak. Ale od razu zjem chlebek.
8 pochodni mam.
Nie ma.
Tobą szukać żelaza.
To taka mała ta farma. Dobra, nieważne. Okej, słuchaj, potrzebujemy pszenicy, żeby rozmnożyć jeszcze krowy. Już są dorosłe, to wy się rozmnóżcie. Wy też. O. Jak nie mogę?
Ej,
Chwila.
to już żarcia nie mam.
Ja właśnie pracuję nad żarciem.
Zanim wyruszymy na wyprawę, nie?
Ej!
Wiem, świniaki, wiesz, świniaki będą dobre, tylko trzeba najpierw je znaleźć.
Czemu tak? Mhm. Dasz wiaderko wody?
Nie mam teraz na razie.
Aha, bo ja potrzebuję. Dobra, dostałam mięsko. Z innej krowy może nie. Okej, przepalmy trochę mięska.
Tutaj bez sniferów.
Ale nie wszystko naraz, nie wszystko naraz.
Przepala się mięsko moje. Daj mi wiaderko wody, to za chwilkę.
Tu jest woda.
O, dasz wiaderko? Dzięki. Teraz będziemy mogli zdobywać mięsko.
Jeśli to wiaderko było. Co? Ach. Co?
A, jeszcze...
Zabiję golema.
Lepiej nie myślę.
Jednego golema zabiję.
Okej. Ale nie więcej. Więcej już nie zabijamy na tym serwerze.
Czyk.
Już ci oddam wiaderko też. Ale będziesz musiał chwileczkę poczekać.
Angielski, polski. Co mnie to obchodzi, że trzy
Dobra, jestem po raz kolejny. Masz jakieś jedzenie? Nie ty. Masz jakieś jedzonko?
Chyba mam. A ty masz jakąś pomoc
Ale z czego?
od siebie?
Bo jest ta duża jaskinia, w której zdobyłem trochę żelaza.
Mam miecz i kilof żelazny i to tyle.
Okej. A ile golemów zostało? Dużo czy mało?
Nie wiem. Zabiłem tylko dwa golemy, więc.
Dwa? Teraz?
No.
Miałeś jednego, bo ta wioska... Tu jest jeden golem. Chwila.
Nie, bo zabiłem jednego teraz, a na początku kiedyś zabiłem.
Zostały 3 golemy.
U nas w domu, a na wiosce też jest. A zresztą na wiosce nie trzeba więcej niż jednego.
Wiecie co, widzowie? O! Potrzeba, bo nam villagerów zabiją.
Nie, jeden sobie daje radę, bo zawsze to grałem na jednym.
Aj.
Zawsze jest jeden ten na jednej wiosce.
Okej. Tak czy siak musimy ściąć drewno. Wszystkie drzewa tam i posadzić. Ale nie tak blisko siebie tym razem. A, i Mikołaj, nie potrzebujesz jedzonka, możesz się zabić. Jeszcze nie ma reguły, że tak nie wolno na tym serwerze.
Nie, bo Kończę. Ile ten odcinek trwa już?
28 minut kończymy. Nara, widzowie!
Sayonara.